No się ten roksukoksuu tak, dzisiaj Cave Warsy, tak na szybcioka, tak.
No to tu. Jeśli zbieramy jak najwięcej drewna. Ile chcesz?
Czekaj, jest crafting, znalazłeś gdzieś crafting?
Mam trzy. Nie no, tu jest, tu jest, tu jest, szybko, tu, tu, tu.
Trzeba tak, już. Szukaj już pieca.
O, to ja
O, skrzynka. TNT, chodź, dam ci ognioodporność. Mamy. Potrzebuję szybko. Znalazłeś piecyk już?
nie coś właśnie robię.
Masz, wykop węgiel. O, dałem ci już ten.
Drewniany kilo. Zrobi nam piec.
Ja kopię żelazo już.
Zrobi nam piecyk.
Czekaj, ja mam TNT, to mogę coś wysadzić. Ale po co robisz piecyk, jeśli można go tu znaleźć?
Nie, bo zrobię. A, już mam.
Szybko. To jest jeszcze żelazo. I tutaj. Ci od razu zrobię kilof, dobra. Gdzie go daj?
Tu jest. A ja kopię już na...
No to kop drewno. Wiesz, co wskazuje kompas? Środek, kop się właśnie w środek. Masz tu lepszy kilof.
Mam drewno.
Tutaj masz lepszy kilof, o tu. Tu.
Po co mam się kopię? Środek?
Tutaj crafting mamy.
Dobra, ja już się kopię.
A gdzie ty się kopiesz? Tam kompas wskazuje, o, prosto tam musisz się kopać, w tą stronę. No kop się, a ja szybko sobie stworzę kilof, kurde, żelazny.
Ja nie chcę niszczyć złota, bo tu jest. Obok mnie.
Szybko, dobra.
Ja to teraz nie daję gram w kości. Mam skrzynkę.
Dobra, szybko. O, koniec ochrony, teraz mogą nas atakować. Nagrywam. Hej, widziałeś jeszcze gdzieś diaksy?
O, mam piecyk.
No to fajnie, no teraz już...
Mam ja.
Ile?
Jeden.
Jeden o dobra, ja już mam na mieczyk.
Chcesz?
Nie, ja już mam na mieczyk. A chcesz żelazny kilof?
No chodź, chodź.
Chcesz żelazny kilof czy nie?
Tak. Tu jeszcze więcej diamentów, jak chcesz. Mam dwa diamenty.
O, no to przynieś mi je to, a czekaj.
Pójdę do ciebie szybko, posłuchaj.
Masz. Albo czekaj, ja to sobie już wykopię. Masz ten kilof, lepszy będziesz miał. Z piecyka sobie wyciągnij żelaza, to będziesz miał ten.
Co?
Co?
To wyciągnij, ale co wyciągnij?
Dwa żelaza.
Ja dołożę tam dwa żelaza. No i co mam zrobić z nim?
Nie, weź se to żelazo i se stwórz miecz.
A dasz mi diamenty?
Ale w sumie masz... Ja sobie... No, chcesz ten? Diaksowy kilof, czy ten lepiej?
Ty mi coś wybierz. Daj mi diaksowy kilof.
Czekaj, nie, bo muszę...
Bo ja lubię kopać.
Da. Nie, weź sobie stwórz tutaj, dałem ci.
Diaksy?
No.
O, daj diaksy. Masz coś? Mam na środku.
Jeszcze nie dotarłem na środek.
Dobra, ja idę oddać węgiel do naszego krzyża. O.
No ale dałem już tam diaksy.
Dzięki. Co mam zbudować swoje mieczyk i...
No, mieczyk i...
Starczy mi.
No to daj, to dam ci tutaj, dam ci jeszcze jednego diaksa.
A co ja mam zbudować swoje mieczyk? No!
No, najpierw mieczyk se zbuduj.
Ale nie. No. No, daj.
Co?
No.
Diaksa?
Daj. Dzięki.
Ale...
Idę poszły. Ile dałeś mi?
Co ja ile ci dałem?
Jednego czy dwa?
Dwa.
Ale mi tak.
Wystarczy ci.
To przyniosę ci je. O.
O, skrzynia.
Jaka?
Nic specjalnego. Tutaj jeszcze. Uwaga, wysadzają. Ja też chyba coś wysadzę, bo...
Inni?
No. No tutaj dam TNT. Uwaga, TNT daję. No i jesteśmy na środku, szybko chodź! Środek, środek znalazłem. No szybko!
Nie.
Musisz być tu jak najszybciej. Szybko musimy obrabować wszystko. Ja ci dajkę dam, tylko sobie wszystko wyciągnę. Chodź, chodź szybko, na górę. Chodź na górę, szybko, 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 chodź. Dam ci, chodź szybko na górę.
Nic.
A to...
A mam cobblestone'a. O, o. Nic.
Czekaj, no idę. Czekaj, bo tutaj ktoś jest.
Co?
O, ktoś jest tu, ktoś tu jest.
Musimy wydostać się stąd? Się klepie?
No klepie się, chodź tutaj, chodź.
Ja moje. To mam iść do ciebie?
Dobra, utukę ich dwóch.
To ja i wychodzę.
Nie, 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 nie wychodź. Bo ja też idę już tam do ciebie. Nie, nie trzeba właśnie je. Tutaj czekamy i kampimy się na innych. Chodź, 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 dam ci tutaj, masz. Wszystkie tutaj moje takie... No, ale masz pełne eku, nie? No to masz tutaj, bierz to. Z tyłu. O, dobra. Masz jedno jabłko.
Ja mam 3.
Nie, ja mam dwa, a ty? Chcesz diamentowy mieczyk? No to se zenchantuj.
Ale gdzie jest? Ja się boję tam stać.
No to czekaj, to daj mi go, to ja ci go zenchantuję.
Ej, dobra. Nie mam levelu.
No to właśnie mówię, daj, to ja ci go zenchantuję.
O.
No daj mi go. Albo czekaj, ja mam swój.
Okej. No daj, no.
Masz zmora stawonogów i sweeping edge. Czyli, że będziesz mógł zadawać kilka osób.
A ja ci swojego dałem?
Hmm?
Okej, a może
A po co kilof?
mam diamenty? To są.
A po co nam diamenty?
Ja sobie zrobię diamentową zbroję.
A tutaj jest blok diamentów.
Wykop mi go. O.
No czekaj, wykopałem go, ale i tak tutaj jeszcze są diamenty.
Dobra, ja sobie...
Ja sobie zrobię spodnie diamentowe. A ty? Co sobie zrobisz?
No ja sobie zrobię całą zbroję.
O! Skrzyna. Mam perłę. I więcej koksów. Raz, ci. To Jasiek, to ty. Widzę. Da, ja sobie zrobię chyba wszystko diamentowe.
Ja mam 6.
O! Tutaj gdzieś butelki z expem powinny być, o są.
Kurde, wiedziałam.
Weź te poty, które leczą.
Super! Bo ja sobie szybko robię zbroję.
Gdzie jest tu crafting? Crafting, o jest. Teraz tak szybko trzeba sobie te spodnie.
Mam pytanie. Mógłbyś mi dać kilka diamentów? O, ktoś się chyba kopie, czy ty?
Nie, nie ja, co?
Bo słyszałem, że ktoś.
O fuck, ktoś idzie! Szybko, Jasiek! Jasiek, bierz go! Bierz go! A to Jasiek, to ty?
Ja poszłem do góry.
To Jasiek, co żeś ty się... Jasiek!
Kurde!
Ochrona, co to jest w ogóle?
Ty, że chłopie, muszę teraz wykopać sobie od nowa bloki.
To ty wykopałeś coś teraz?
Tak, ja sam kopię. A to ty teraz?
Tak. A co?
Właśnie.
Stworzę ci diamentowe budki, coś...
Nie te budki. Daj mi, bo ja mam jeszcze dwa diamenty. Daj mi to.
Chcesz diamentowe budki?
Zacznij na mnie, ja mam. Potrzebuję diamenty.
No ok. Chcesz diamentowe spodnie?
Robię.
Masz, ja ci zrobię, masz. To ty, ej, teraz coś kopię.
Musisz założyć je, bo... No tutaj masz.
Ja słyszę, że chcesz.
A, chcesz, musisz hełm mieć. Masz. O fuck! Jasiek, ktoś tu jest! Ktoś tu jest! Tutaj, tu! Pali się. Pali się tutaj.
Tak?
Nie, pali się. Tutaj, tutaj jest.
Na dole?
Tu, tu, tu! Kurde, znikł, znikł.
Jest tam?
No, Jasiek, zejdź! Nie, tutaj go nie ma. Czyli no, Jasiek, idź tam pilnować, a nie... I tam diaksy wyrzuciłem przez przypadek, wiesz? Gdzie on znikł?
Chyba zginął.
Nie, nie zginął.
Ja na dół schodzić nie mogę.
Tutaj gdzieś. One mogły spaść na dół. Albo dobra, ja mam 8 diaksów, to czekaj.
Dasz? Muszę dać hełmik. A ja ci w zamian dam dwa diaksy, o.
A po co mi? Przecież ja mam 3 jeszcze.
Trzymaj, na buciki.
A masz w ogóle... A, bo ci miałem dać ten diamentowy miecz, to sobie go weź.
A ja już mam.
A zenchantowany. Masz. No tutaj leży obok craftingu, dobra. Git.
Dam ci dwa diamenty. Na buciki, bo nie ma.
Git.
Weź to.
Co, ale i ja mam dobre, bo ja mam z cierniami. Wiesz? A czekaj, weźmy w sumie enchanting table, żeby nikt nie enchantował.
Gdzie?
<laughs>
Chodź tu. To jest na taki.
A tylko trzeba mieć zawsze dostęp na środek, nie?
Ej, weź sobie to złoto. Tam jest gdzieś.
Ja mam wiaderko z lawą. Ej, chyba się patrz, bo tutaj gościu ten uciekł, nie? To można teoretycznie... Cicho. Pilnuj środka. Ja jedno wyrzuciłem. O, tutaj jest tunel. Mam tunel. Uklepałem jednego. Dobra, ja idę Jaśkowi pomóc.
Tutaj.
No git, ja już uklepałem tego kogoś. Chodź. Nie, uwaga! Wybuch TNT. Otóż się. Masz TNT jakieś? Kurde. No bo o to chodzi, że patrz, dzięki temu przeskanowałem gościa. Jasiek, pilnuj tutaj środka.
A jest żywych cztery. Jeszcze.
No tutaj nikogo nie ma.
Chodź może
No to Jasiek, ja słyszę wszystko przecież. Git. Tutaj środek, trzeba pamiętać. Gdzie? A, to nie ja! Jasiek, chowaj się!
A tu się coś dostają mety?
Wiem, też mam. Ej, musisz łazić blisko mnie, bo ja będę miał zawsze potę przy sobie leczenia. Patrz, o taką. Więc jak będziesz potrzebował szybko ten, to ja zawsze mogę zareagować, nie? O, łuk! Łuk sobie a w sumie nie będę enchantował.
Możesz mi zrobić łuk? Nie da się.
Nie, mogę ci dać. Albo w sumie nie. Ile masz perełek?
Jedną.
To dostaniesz jeszcze jedną, masz. Dobra. Czekamy. A czekaj, masz szmaragdy? Bo jakbyśmy mi... Czekaj, ja idę wykopać szmaragdy, bo one są potrzebne do kompasu. Znaczy do kompasu. Zobacz, czy tam w skrzynce nie odłożyłem.
O. Chodź mi się.
Dobra, dobra, spoko, już mam.
Ile?
42 metry.
To.
Czekaj, oddalam się od niego, czekaj, możemy iść go sami załatwić tam, nie? Nie, patrz.
Nie.
Nie, to on musi być w tą.
On musi być w tamtą. Nie, albo on może być w tą. Nie, czyli tylko w tą zostało nam. No, on jest tutaj gdzieś. Jasiek, ty nie idź za mną, w razie burzy, wiesz? Nie ma drugiej łapy w tej grze, ja pierdzielę. Normalnie. Czekaj. Tak idę do niego, a co? Jest bardzo blisko mnie.
Nie.
14 metrów. Jasiek, chodź tutaj, możesz przydać się.
Oddala się.
Właśnie przybliżam się.
A, bo przedtem było jakoś... No właśnie, teraz się oddala.
No teraz się oddalam. Teraz się przybliżam.
I 4 bloki jakby jest.
Czekaj. Wiem.
Bierz go, bierz go, bierz go! Po. Szybko, koksa, chodź tu na potę, chodź szybko na potę, dobra.
No,
Dostałeś?
full HP.
Dobra, teraz potrzebujemy szmaragda jeszcze jednego.
No to chodź.
Czekaj, tutaj mam. Git. To potrzebuję skrzyni, aby to... Dobra.
Tam jest, tam jest.
W którą stronę? Nie, nie w tą.
Tam, to tamten
O, w tą, w tą. No, w tą.
A to ja buduję na to tunel. Te przejście szybkie. Działo. O takie. Tu nie jestem.
Widzę go!
Tego? Ile jest odcinka? Nie.
Czekaj, nie właź tu, żebym nie zmienił tropów.
Teraz się da.
Teraz czyli on jedyny został.
Czy on jest tutaj?
Wygrają bandyty. Jak ma to?
Kurde, ciemno trochę tutaj, nie wiem.
I ktoś to
Nie. O! Słychać, jak otwiera skrzynkę.
jak to nic.
Żebyś nie zniszczył tego... Skrzynka się pojawiła, ale to nic specjalnego.
Słychać, że coś niszczy. Coś niszczy.
Nie, to nie ja.
Ej, może on jest na środku. Tak. A to?
No blisko jest, 5 metrów.
Ile? O, przybliżać się tutaj gdzieś. O, jeszcze.
No ja się po co żeś to zniszczył, no?
Mogę ci dać więcej.
No to buduj, bo tu ciemno jest i nic nie widać. Ty, no gdzie on jest bez jaj? No dobra, tutaj.
Może to chyba gdzieś osiągnięcie stronę. A ile potrzeba doświadczenia? To doświadczenie.
Nie czekaj, stój.
O, widać, że ktoś... Dobra, zakopię.
O, to.
Nie niszcz tego, Jasiek.
Ja to. Ale o, tutaj.
To ty otworzyłeś?
Nie, ja mnie tu nie. A, tylko może być. Masz go?
No on jest chyba w tą stronę gdzieś.
Chodź. Uważaj, bo może być lawa. No i podnośnik lawy nie mam.
Nieskończoność.
Dobra, chodź, idziemy na środek, szybko, trzeba iść.
To tam emerald.
Chodź szybko.
Ile potrzeba, żeby nakryć gościa?
No Jasiek, ale się wystraszyłem, że to był to ty? O, on jest 6 metrów. Tutaj gdzieś. Dobra, chodź, przetrwamy tutaj. O kurde, zakluczyłem się.
A ile potrzeba go znaleźć?
O, 8, dwa szmaragdy masz.
A masz jednego?
Mam nawet 8, chłopie, masz. Cicho. O, 5 metrów jest, czy jest bardzo blisko. O, widzę jego tunele. Gdzie on jest, rzeczywiście?
Enderperła.
No ja się go odsuń się, bo on nam grzebie w skrzynach. No chodź.
Jak ci idzie?
No mi git, ale on mnie zabudowuje.
Dole też
Jasiek, żebyś tam nie umarł mi. No i dupa.
jest.
Właśnie ty.
U góry, u góry.
No spadaj na dół! On?
Nie, ja. Tam u góry zaatakował mnie.
No ja widzę go. No to już jest po nim. Tyle, Jasiek.
Wygrałeś?
Mogę teraz ja.
I tyle w tym odcinku. No.